Siemanko, witam was bardzo serdecznie. Nie, to nie jest kolejny odcinek Obsesji, to jest e, odcinek taki bardziej luźny, może nie odcinek, taka pojedynczy, taki pojedynczy materiał. Chciałem wam pokazać po prostu moją drogę do tej piątej rundy Mistrzostw Polski, w której odpadłem, już chyba wszyscy wiecie. Ostatnio, no nie dało się, to była jedna szesnasta, nie udało mi się dojść dalej. E, szkoda, naprawdę szkoda, bo byłem bliski, no ale cóż, tutaj mamy skład naszego pierwszego przeciwnika w drugiej rundzie mistrzostw. W pierwszej rundzie miałem wolny los, dlatego też nie musiałem grać i czekałem na drugą rundę. No i tutaj mamy bramkę na jeden do zera, ale niestety spalony Benteke. Niestety, niestety, gdzieś tam minimalny spalony. Tutaj zobaczcie już kick off glitch. Ten pierwszy mecz grałem z Wernim w ogóle, pewnie go znacie. E, siedzę z nim nieraz na live'ach sobie, to też początkujący youtuber e, z FIFA, też nagrywa z konsoli PlayStation cztery. Już miałem okazję po raz trzeci z nim grać, także raz wygrałem ra ja, raz on. Zawsze po karnych, a tym razem spotkaliśmy się od razu w Mistrzostwach Polski. No i tutaj mamy bramkę na dwa do zera w sześćdziesiątej dziewiątej minucie. Wtedy już zacząłem grać trochę spokojniej, byłem już bardziej ucieszony, że jednak ta druga bramka padła i wiecie, to już daje taki komfort trochę, ale i tak trzeba zawsze pamiętać, żeby nie stracić tej jednej. Ogólnie powiem wam tak, zastanawiałem się bardzo, jakim składem grać. Tutaj takim wynikiem zakończył się ten mecz, to była pierwsza, pierwszy mój mecz, czyli druga runda, trochę mi się to miesza, właśnie od drugiej rundy zacząłem grać. E, także mm, jeśli chodzi o składy naszych rywali, to takie były różne. No tutaj na przykład mamy kolejny mecz e, numer trzy, czyli trzecia runda, no mój mecz numer dwa, ale trzecia runda. E, skład znowu bardzo taki inny, że tak powiem, francuski i jeszcze Asamoah tutaj dodany, e, ale fajnie jest zrobiony ten składzik. Powiem wam, że nawet e, te skrzydła mu fajnie pracowały, Ben Arfa wiadomo i Asamoah też, to, to są bardzo dobrzy zawodnicy. Tutaj zobaczcie, dziewiętnasta minuta, Aguero, Aguero wychodzi w sytuacji, no praktycznie sam na sam bym miał, gdybym tam szybciej jakoś udało mi się dobiec. Jeszcze na dwa razy dobijałem, no i tutaj w końcu udało się wpakować tą piłkę. Mieliśmy jeden do zera w dwudziestej minucie. Bałem się grać całym składem informów, dlatego że po prostu bałem się handicapa. Sami wiecie, jakie to jest gówno i jak potrafi się przypelętać niepotrzebnie. No i nie chciałem sobie tego handicapa narzucać sam na siebie. Tutaj mamy bramkę na jeden do jednego, więc postanowiłem, że zagram po prostu tylko z Aguero w składzie jako informem, a reszta to jest mój cały skład B P L, który znacie z Obsesji Doskonałości. Przygotuję sobie taki dopiero osobny składzik, taki pode mnie. Myślę na drugą albo trzecią turę, nie wiem, czy się do drugiej wyrobię, pewnie nie. Możliwe, że na trzecią. Z drugiej może będzie live, albo też będę nagrywał, jeszcze nie wiem, ale chyba będę nagrywał tylko. czterdziesta czwarta minuta, Benzema, no i mieliśmy dwa do jednego, trochę się wkurzyłem, bo jednak wygrywałem jeden zero i nagle przegrywam dwa jeden, dwa moje błędy w obronie i e, zaczęło być pod górkę.
Ja nie chciałem tego meczu tak szybko przegrać, wiedziałem, że jednak stać mnie najwięcej i trochę tutaj chciałem jeszcze <laughs> coś od siebie dołożyć. W czterdziestej piątej minucie mieliśmy bardzo dobrą sytuację, no ale niestety nie udało się tutaj strzelić. Potem jeszcze dobitka, Schürrle dopadł do piłki. Końcówka tego spotkania i niesamowita, tego co ja mówię, tej połowy. No i niesamowita bramka Schürrle. Powiem wam, że naprawdę sam się zdziwiłem, że to wpadło. Sami zobaczcie, bo tą powtórkę mm, pominąłem, ale sobie możecie cofnąć. Także sobie jeszcze wróćcie. <laughs> Naprawdę ładny strzał Schürrle. A tutaj sześćdziesiąta szósta minuta, błąd w jego e, wykonaniu, no i wykorzystał to Aguero. Powiem wam, że Aguero i Benteke to jest fajne połączenie i nie wiem, czy... Właściwie mam taki dylemat, czy zostawić ten skład i próbować raz jeszcze, czy próbować tym składem, który mam już tam w głowie ułożony, a w zasadzie na Futheadzie też. dziewięćdziesiąta minuta i tutaj już ładnie udało mi się rozklepać, wysunąłem do na niego na pustą bramkę i mieliśmy cztery do dwóch, także no, na początku w pierwszej połowie małe problemy, a w drugiej jednak już udało się e, zdominować grę, wyjść na dwubramkowe prowadzenie na koniec, e, no i kolejne spotkanie do przodu. Także trzecia runda to już było za nami e, i czekałem na czwartą rundę, w której mogłem się zmierzyć z Jacobem. Tak się akurat drabinka ułożyła, że w czwartej rundzie mogłem zagrać e, ja kontra Jacob, no ale niestety Jacobowi nie udało się tam awansować do czwartej rundy, no i musiałem wtedy e, stanąć do walki z jego pogromcą, że tak <laughs> powiem. Tam od razu, jeszcze cały czas w ogóle z Jacobem gadałem sobie na T S-ie, co też było fajną sprawą, bo dużo sobie podpowiadaliśmy i dużo tak jakoś, wiecie, jakoś dużo spokoju takiego wprowadzało to u mnie przynajmniej. No i tutaj zobaczcie skład naszego rywala, bardzo dobry skład B P L i trochę się bałem tego jego, tych skrzydeł, no i Joveticia na ataku, ale Nani w piątej minucie dał mi prowadzenie bardzo ładnym strzałem. Ogólnie strzały z dystansu jakoś tak fajnie wtedy mi wchodziły. Jedno, co mnie martwiło tylko podczas rozgrywania tych mistrzostw Polski, to to to, że słabo grałem w obronie i to mnie trochę wkurzało i za szybko chciałem czasem rozegrać piłkę, ale ja tak właśnie lubię i często gubię przez to jakoś tam piłkę tutaj troszkę fartownie, ale udało mu się przejść. No i mamy jeden do jednego, bramka Schürrle, tam odbiła się piłka jeszcze od nogi Kompanego, chyba to zobaczycie gdzieś w powtórce zaraz, o tutaj właśnie, piłka się odbiła i dzięki temu mógł przejść dalej Schürrle i strzelić tą bramkę, e, także jakiś skill run to to nie był. dwudziesta ósma minuta, Gerrard, wrzutka w pole karne, Jovetic, ten, którego się obawiałem, nawet nie musiał nic zrobić, bo Kompany strzelił sobie samobuja, zobaczcie, niestety, nacisnąłem po prostu podanie i chciałem wybić tą piłkę, ja zawsze wybijam podanie, nie wiem dlaczego, ale tak jak już mam. No i niestety mieliśmy samobuja. W sześćdziesiątej drugiej minucie udało się jednak wyrównać znowu za sprawą Aguero. No i teraz mogliśmy wrócić z powrotem do gry jednak. Także wiecie, czwarta runda, więc trzeba już cisnąć. siedemdziesiąta druga minuta, błąd znowu Kompanego, Nasri i Walcott tutaj dobija już do pustej. Dlaczego mówię błąd Kompanego? Ponieważ mi się tam przewrócił po prostu, nie wiem dlaczego. Także byłem bardzo zły na postawę mojego środkowego obrońcy, w którym pokładałem naprawdę duże nadzieje, bo myślałem, że jednak on dość fajnie będzie sobie radził w tym w tym turnieju, bo jednak Kompany to świetny obrońca. No i troszkę mnie zawiódł w tym spotkaniu, ale w osiemdziesiątej minucie Benteke wrzuca w pole karne Kompany, no i w końcu odrobił to wszystko, jeszcze pompki na jednej ręce, tak jest. Wszystko mogę mu w tym momencie <laughs> wybaczyć, tego samobuja i tą drugą akcję zepsutą, no jednak Kompany odrobił to, co musiał, no i dał nam szansę na dogrywkę, a w dogrywce w sto osiemnastej minucie dośrodkowanie w pole karne wykorzystał, e, bodajże to był, nie wiem, Benteke czy Klisi, chyba, chyba Benteke, nawet nie wiem, może Klisi? Zaraz Klisi, tak, Klisi w sto osiemnastej minucie to był. No i to dało mi zwycięstwo w dogrywce, także ciężki mecz, udało się jednak wyrwać ta, to zwycięstwo, pomścić Jacoba, naprawdę koleś był dobry, bo no widzieliście, że musiałem walczyć, walczyć do samego końca i to zacięcie, żeby jakoś udało, żeby mi się udało wygrać to spotkanie. No i została piąta runda, piąta runda przed nami. Tutaj zobaczcie sobie jeszcze to wszystko, jak to wyglądało w bramkach i tak dalej. Ja tego nie pomijałem, bo robiłem teraz akurat sobie screeny, które wam wrzucałem na Facebooka i ogólnie wiecie, polecam wam, wam robić screeny, żebyście jednak mieli e, jakieś podłoże do spraw walkowerów i tak dalej, wiecie, o co chodzi. A tutaj skład, połączenie Brazylii i Ligi Włoskiej, bardzo fajny pomysł. E, Balotelli, Neymar, Lucas, El Shaarawy, to na Hernanes jeszcze i Marchisio. Bardzo fajna pomoc, ale nie tylko. Tutaj faulowany w sześćdziesiątej drugiej minucie dopiero e, miałem jakąś okazję właśnie, zacięty mecz. Dużo tak się działo w środku pola, no i Nani faulowany w sześćdziesiątej drugiej minucie i tak się zastanawiałem, czy ten koleś jest moim widzem, czy on mnie ogląda. Jeśli tak, no to już mam lipę, bo jednak uderzam karnego po swojemu, mm, ale chyba nawet tutaj uderzyłem troszkę inaczej, bo zaraz zobaczymy, z tego co pamiętam. Na dwa tempa też to zrobiłem, ale uderzyłem tak. Uderzyłem w środek normalnie, nie pod poprzeczkę, bo bałem się, że za mocno uderzyłem i po prostu w środek normalnie. No i to dało mi bramkę na jeden do zera. Znowu Aguero kolejnym strzelcem. No i sześćdziesiąta dziewiąta minuta, patrzcie na to, Balotelli, no niesamowita bramka. Trochę mnie ta bramka właśnie wtedy podłamała, bo to było chwilkę po moim wyjściu na prowadzenie i chciałem tą grę jakoś tak ustabilizować, troszkę na spokojnie sobie zacząć rozgrywać piłkę, żeby ten wynik jakoś do końca doprowadzić. Nie grać oczywiście na czas, tylko grać mądrzej, no ale niestety nie udało mi się. <laughs> Balotelli zrobił to, co zrobił, no zobaczcie tutaj, bardzo ładna ta bramka, fajnie uderzył prostym podbiciem. No i szkoda, że nie udało mi się go gdzieś tam zablokować. W siedemdziesiątej szóstej minucie, więc chwilę później mamy Neymara, który podcina nad moim bramkarzem i mamy dwa do jednego, więc tutaj troszkę znowu się wdarło wkurwienie u mnie, bo wtedy zacząłem się wkurzać naprawdę, że kurde, no prowadziłem jeden zero, a tu już przegrywam dwa do jednego, no i niestety znowu będę musiał jakoś walczyć w końcówce. No ale Aguero w osiemdziesiątej drugiej minucie daje wyrównanie. No i jeszcze jakieś szanse są, żeby ten mecz Może nie wygrać, bo wam nie będę mówił, że wygrać, ale wtedy jeszcze myślałem, że może coś się uda z tego zrobić, bo wy wiecie, że ten mecz już przegrałem. Mieliśmy dogrywkę, um, F C Magic kontra ja, czyli Obsesja drugi. No i tutaj właśnie jest bramka, to, to jest właśnie ten mój błąd, to jest Luis, który nie doskakuje do piłki, Czech, który nie zdążył, no i dałem mu takie zagrać podanie prostopadłe górą w polu karnym, coś co mi się nie zdarza często, no ale po tej bramce właśnie odpadłem z Mistrzostw Polski w jednej szesnastej, także szkoda. No cóż, spróbujemy kolejnym razem, mam nadzieję, że wam się podobało, jeśli tak, napiszcie, co sądzicie o tych spotkaniach, co bym mógł tutaj zmienić, jak, e, jakie błędy widzicie u mnie najczęściej na meczach, na nagraniach, na live'ach i tak dalej. Także trzymajcie się, no i widzimy się kolejnym razem. Na razie i piona.